W podwodnym świecie aż buzuje. Z ostatniej chwili Urszula bierze ślub! Wodna wiedźma udała się do najlepszego salonu sukien ślubnych. To idealne miejsce na zakup sukni. Krawcowa musi najpierw odmierzyć materiał. Górę sukni zrobimy z satyny. Wytnij ogromne koło na dużą spódnicę. Muszą się w niej zmieścić wszystkie macki. A poza tym ten styl podkreśla jej figurę. Dodaj halkę z tiulu. Przyozdób pas sznurkiem pereł. Jaka piękna suknia! Potrzebujemy pasującego welonu. Zaciśnij brokatowy tiul i przyozdób muszelką z małymi koralikami. Jaka piękna stylizacja! To miejsce uszczęśliwi każdą klientkę. Nie zapomnij o ślubnym bukiecie.
Wow.
Floryści, czeka was nie lada zadanie. Dodaj ozdobne muszelki do plastikowej lilii wodnej. Dodaj kryształki i piękny bukiet ślubny jest gotowy. Ta florystka kocha swoją pracę. Wie wszystko o kwiatach. Jej kwiaciarnia jest jedną z najpopularniejszych. To do niej zwróciła się organizatorka ślubu Urszuli. W czym mogę pomóc? Potrzebuję ślubnego bukietu, takiego delikatnego jak ten kwiat. I musi być w oceanicznym stylu. Mam pomysł. Poczekaj chwilkę. Co powiesz na to? Wow, właśnie tego mi trzeba. Dzięki. Wiem, że jesteś najlepsza. I bukiet znalazł swoją właścicielkę. Dziewczyny rozmawiają o tym, która suknia będzie najlepsza. Dziewczyny, spokojnie! Salon przygotował dla was specjalne stroje. Przebierzcie się za zasłoną. Wow, te suknie z łuskami są niesamowite! Satynowe wstążki naprawdę podkreślają moją figurę. Teraz dziewczyny mają do omówienia nowy temat. Kto będzie wyglądał najlepiej? Cisza! Dziś jest panny młodej. A to ja! Dziewczyny rozmawiają o nadchodzącym ślubie.
Urszula wreszcie wyszła, żeby się pokazać. Wow, welon tak pięknie błyszczy. I ta suknia! Błyszczy jak diament. Potrzebuję kolorowych cieni i trochę pudru. I uśmiech! Zróbmy sobie grupowe selfie. Nasza Urszula bierze ślub. Usuń długie zęby popsutej spinki. Zetrzyj krawędzie. Przyozdób je muszelkami. Dodaj perłową farbę akrylową. Żadnego podglądania. Niespodzianka! Mamy dla ciebie prezent, którego nie odmówisz.
Wow.
<laughs> Dlaczego miałabym odmawiać? Ten grzebień jest jak korona. Dzięki, przyjaciółki. Muszę przygotować zaproszenia. Wsyp sól morską do małych buteleczek. Wsypuj ją na zmianę z warstwami kolorowego brokatu. Napisz Urszula i Hades na wydrukowanych etykietkach. Pomaluj brzegi brokatową farbą akrylową i przywiąż etykietki sznurkiem do każdej buteleczki. Śpiąca królewna Aurora jeszcze nie dostała zaproszenia. A oto listonosz. Panienko, obudź się! Mam dla ciebie list.
Aha.
Ach, prawie zaspałam. Muszę się uszykować. Do tego wianka potrzebujemy specjalnych dekoracji. Mamy do tego tyle skarbów. Zawiąż drut z kwiatami wokół wianka. Dodaj plastikowe wodorosty, ozdobne kwiaty, sznurki koralików i jagódki ze styropianu. Podwodny świat jeszcze nigdy nie widział takich dekoracji. Czy wszystko jest gotowe na ceremonię? Świetna robota! Łuk już stoi. Ach, organizacja ślubów to taka odpowiedzialność. Ksiądz już tu jest. Nawet Hades się trochę denerwuje.
Ugnieć folię tak, aby powstało ciało węgorza. Pokryj je warstwami piankoliny. Zrób mu rysy twarzy narzędziem modelującym, oczy, łuki brwiowe i uśmiech. Pomaluj mu ciało farbą akrylową. Jedno oko pozostanie białe, a drugie musi być żółte. W buzi ma ostre zęby. Klik, klak! Rozplącz satynową wstążkę i przyklej włókna od głowy do ogona. Ta para węgorzy ma ważną misję. Prowadzą Urszulę do ołtarza. Moi kochani, zawsze jesteście przy mnie. Zacznijmy ceremonię. Hadesie i Urszulo, czy przysięgacie bycie sobie wiernymi, wspierać się w smutku i radości, zdrowiu i chorobie? Tak. Tak! Teraz potrzebujemy obrączek. Pomaluj muszelki perłową farbą akrylową. Przymocuj je do metalowych kółek. Przyklej obrączki na bazie z muszelki. Te obrączki są idealne dla tej pary. Córeczka Arielki przyniesie obrączki. To poważne zadanie, a dziewczynka świetnie się spisała. Jeżeli ktoś jest przeciwny temu małżeństwu, niech teraz zabierze głos. Młoda para może wymienić się obrączkami. Hadesie, zaczniemy od ciebie. A teraz Urszula. A teraz ogłaszam was mężem i żoną. Możesz pocałować pannę młodą. Juhu! Ceremonia była piękna! Gratulacje! Najlepsza cukierniczka przygotowała tort ślubny. A oto mój przepis. Wyciągnij różową masę cukierniczą z piankoliny z lodówki. Przygotuj suchą powierzchnię. Zrób okrągłe ciasta. Dodaj kilka warstw. Taka ilość jest idealna. Przyozdób tort lizakami. Główne dekoracje będą na górze tortu. Zakochana para. Czy istnieje coś bardziej romantycznego? Czas pokroić tort weselny.
Hades zaczął kroić tort. To dla mojej żony. I dał kawałek Urszuli, a goście bili brawo. To prawdziwa miłość. Każdy dostanie kawałek. Weź talerz. Ten tort jest świetny. Pycha! Wesele było świetne. Podwodny świat od dawna nie widział takiej ceremonii. Koniki wodne są gotowe. Urszula i Hades jadą w podróż poślubną. Czekają na nich ciepła woda i nowe przygody. Życzymy naszym nowożeńcom życia pełnego szczęścia. Daj nam lajka, subskrybuj Lalilu i kliknij dzwonek, żeby nie przegapić nowych filmików.